No, pierwszy strzał raczej do statystyk zespołu Ruchu Wysokie Mazowieckie. Kolejny strzał i to raczej do statystyk. A tym czasem Patryk Szymański, no i jednak uprzedza go golkiper zespołu gości Ruchu Wysokie Mazowieckie. Szymański. No, dobra próba. Rzut wolny dla Ruchu i od razu zagranie w pole karne. Tam jednak faulowany Przemysław Żebrowski w poprzedniej, a o tym za chwilę Steć i wysoko nad bramką. Gramy. Patryk Szymański. Aj. Szymański, Szymański. I rzut rożny. I próba strzału zza pola karnego. Od bramki rozpoczną biało-czerwoni. Maćkowski. No. Walczak. Walczak. No to może być ciekawa akcja. Walczak. Niepilnowany Szymański. Patryk. Strzał. No. Kaminowski, Maćkowski, Maćkowski. Maćkowski. Kaminowski, Kaminowski. Kaminowski. Walczak, słupek. To jeszcze nie koniec Poreda. No naprawdę bardzo niewiele brakowało. Tym razem dobra okazja Ruchu Wysokie Mazowieckie. No, bardzo ciekawa decyzja. Cały czas przy piłce goście i niecelny strzał. W minucie spotkania. A tymczasem Żebrowski. Żebrowski. Jednak bardzo niecelny strzał. Walczek, jednak obok bramki. Grochowski. I wysoko nad bramką. Maćkowski. No, bardzo ciekawa decyzja. Zenek.
Maćkowski, Maćkowski, Maćkowski i tylko rzut rożny. Niepilnowany Grochowski, Grochowski. No, to mogło być niebezpieczne. Jednak tam przytomnie zachował się Johan Chremza. Cały czas przy piłce Patryk Sokołowski. Trochę niespodziewany strzał Patryka.